Gustaw, po, po, przemilczę przemilczę. Bo już nie Co się dzieje? Kurwa jak na Do pełna proszę. Dzień dobry, czy jest pozwolenie? A Ja się idę przeprowadź od razu. Dawaj. Jest czy nie ma? Ja ci raz wypozwolę, to się. Dobra. Jest pozwolenie? Jest! Patrz pan na buty, kurwa jego mać. Szlakro. Nie przed tym. Proszę na moje, kurwa spodnie. Sport nie ma stare, ma nowe buty, kurwa. Stare spodnie, kurwa. Drugi raz na sobie. Michał, oczu się! Michał, papier się! By eee. się ja ma masz tutaj suchy papier, nie mokry. Trzeba filmujesz to? To filmuj, to później prokurator jak widziałem. to musi być gaz. To jest za to. To trzeba poczekać. To trzeba poczekać. Jak się pan czuje, panie inżynierze? Chujowo. <noise> Mam buty mluznek. <brudne. głosy> Gośka Gośka nawet dobra. nie wychodzi tak? Była nie, tu... Przecież tam tak kniecie, bo on kurwa z tym cygarem się tak kręci trochę. Boguś, ta kurwa papierosa w benzynie trzyma tak. Co ty robisz? Papierosa w benzynie trzymasz Boguś! W benzynie nic, ale gazu jasny po nie, jest, To nie jest śmieszne w Dobra, zapalamy i idziemy. O, ja o. Tak. Michał przeprosiła. Jakby to jeszcze bardziej na lewo hmm, podkopał. Tak? jest szansa, że butzko do niego rozbiło A to musi być specjalny kąt chyba. Jak Ci zaraz kąta <grym> dam to no Odejdź młody. No, to filmuj to filmuj filmuj, filmuj. to wieko kopon na chwilę nadejszła, wieko koponna na no. Ej, jeszcze ten to

nie, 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 kapustę. nie, Ale nie, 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 Teraz Teraz nie, Teraz kurwa, nie, Jak było? I co? <grym> jak żaneta? <Poczatkowało. grym> to to nie, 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 fajnie. nie, to, to nie, tak, tak, tylko, kurwa jak nie, <gulia> bo Guziu jak było? Cudownie! Cudownie! Co się miało z karbitem? Tak? A to jest... <gulia> karbit jest tu! Wycypuj karbit, bo szkoda karbitu! To jeszcze raz! Chodźcie nie popatrzcie, który dla nich Ja idę po bańkę! <gulia>